Usiądź wygodnie w spokojnym miejscu. Możesz oprzeć plecy o oparcie, usiąść na poduszce do medytacji lub na krześle. Ważne, byś czuł się, byś czuła się komfortowo. Jeśli chcesz, połóż dłonie na kolanach, wnętrzem do góry, w geście otwartości na nową energię. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. A teraz powoli wypuść powietrze. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało się rozluźnia. Wdech i wydech. Nie musisz się spieszyć. Pozwól swojemu oddechowi płynąć naturalnie. Wyobraź sobie, że wraz z każdym wdechem wypełniasz się świeżą, wiosenną energią. To powietrze pachnie nowym początkiem. Ma w sobie lekkość ciepłego wiatru, rześkość porannej rosy, zapach budzącej się ziemi. I z każdym wydechem pozwalasz odejść wszystkiemu, co było ciężkie i zimowe, zmęczeniu, stagnacji, starej energii, która już ci nie służy.
Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz lżejsze, jak powoli przechodzisz w stan głębokiego spokoju. Jeśli w umyśle pojawiają się myśli, pozwól im przepłynąć. Nie zatrzymuj ich, nie oceniaj. Po prostu skieruj swoją uwagę na rytm oddechu. Teraz skup się na przestrzeni swojego serca. Tam, w jego wnętrzu, drzemie iskra życia, podobnie jak w nasionku ukrytym pod ziemią, które czeka na pierwszy ciepły promień słońca, by zacząć rosnąć. Ta iskra jest gotowa, by się obudzić. Pozostań chwilę w tym stanie, oddychając, rozluźniając się i otwierając na nową energię, którą niesie wiosna. Czy możesz teraz wyobrazić sobie, że jesteś w otwartej przestrzeni, gdzie powietrze jest rześkie i czyste? Stoisz na skraju pola lub wśród wiosennego lasu, który budzi się do życia. Wokół ciebie delikatnie kołyszą się młode trawy, a na drzewach pojawiają się pierwsze jasnozielone liście. Na horyzoncie zaczyna wschodzić słońce. Najpierw delikatna, złocista poświata, Potem coraz wyraźniejsze promienie przedzierają się przez niebo, rozświetlając świat ciepłym, jasnym blaskiem. Czujesz ten moment. To nie jest zwykły poranek. To symboliczne przebudzenie. Moment, w którym natura po miesiącach uśpienia wraca do życia. Tak jak ona, także i ty otwierasz się na odnowę, na nową energię, na świeży początek. Słońce powoli unosi się coraz wyżej, a jego ciepło zaczyna muskać twoją skórę. Najpierw delikatnie, potem coraz bardziej wyraźnie czujesz, jak jego promienie dotykają twojej twarzy, ramion, całego ciała. To ciepło jest przyjemne, pełne życia. I pozwól, by to światło przeniknęło cię całkowicie. Wyobraź sobie, że wnika w ciebie przez czubek głowy, spływa delikatnie w dół, rozświetlając każdą komórkę twojego ciała. Oświetla twoje serce, przynosząc ciepło i radość. Oświetla twój umysł, przynosząc jasność i nowe pomysły. Przenika każdą część ciebie, rozpuszczając wszelkie napięcia i blokady.
I teraz stań się tym światłem. Poczuj, jak świecisz od wewnątrz, jak cała twoja istota wypełnia się energią wiosny, energią wzrostu, świeżości i nowej siły. Poczuj lekkość, otwartość i radość. Wszystko jest możliwe. Wszystko może się rozpocząć na nowo. Pozostań przez chwilę w tym stanie, chłonąc wiosenne światło i pozwalając mu obudzić twoją wewnętrzną moc. Czujesz, jak wiosenne światło nie tylko rozświetla twoje ciało, ale także budzi w tobie nową siłę. To energia działania, odwagi, świeżego początku. Czy możesz wyobrazić sobie teraz, że jesteś ziarnem, które przez całą zimę spoczywało pod ziemią, czekając na odpowiedni moment? Przez długi czas pozostawało w uśpieniu, ale teraz, teraz coś się zmienia. Czujesz, jak w ziemi wokół ciebie zaczyna krążyć nowa energia, ciepło, wilgoć, życie. Czujesz impuls, który popycha cię do wzrostu. Coś w twoim wnętrzu budzi się do życia, gotowe, by wydostać się na powierzchnię, by rozkwitnąć. Zaczynasz powoli przebijać się przez warstwy ziemi. Najpierw ostrożnie, ale z każdym ruchem czujesz coraz większą siłę. Nic cię nie powstrzyma.
Masz w sobie całą moc, której potrzebujesz, by rosnąć, by sięgać ku słońcu. Każdy twój ruch, każdy krok naprzód jest naturalny. Nie musisz się zastanawiać, po prostu działasz instynktownie, w zgodzie ze sobą, z tym, kim jesteś i kim masz się stać. I pozwól sobie teraz poczuć tę energię w swoim ciele. Wyobraź sobie, że rośnie w tobie wewnętrzny płomień. To ogień życia, pasji, odwagi. Jest ciepły, ale nie parzy. Jest intensywny, ale nie przytłacza. To twoja siła, twoja moc, twoja gotowość do działania. Zadaj sobie teraz pytanie, co nowego pragnę wprowadzić do mojego życia? Może to nowy projekt, decyzja, zmiana, którą pragniesz wprowadzić od dawna, a może nowy sposób myślenia, inna perspektywa, więcej odwagi do sięgania po swoje marzenia. A więc co nowego pragniesz wprowadzić do swojego życia? Nie oceniaj odpowiedzi, która się pojawi. Po prostu ją przyjmij. Pozwól, by ta myśl zakiełkowała, by stała się częścią ciebie, by nabrała kształtu. Wiosna daje ci siłę, by zacząć, daje ci odwagę, by działać. Pozwól sobie poczuć tę moc i otworzyć się na nowy etap swojego życia.
I teraz, gdy poczułeś lub poczułaś w sobie światło wiosny i moc działania, nadszedł czas, by zakotwiczyć tę energię w sobie. Powtarzaj w myślach lub, jeśli masz ochotę, na głos następujące afirmacje. Możesz wypowiadać je z przekonaniem lub po prostu pozwolić, by ich energia przeniknęła cię od wewnątrz.
Jestem gotów, gotowa na nowy początek.
Jestem gotów, gotowa na nowy początek.
Jestem gotów, gotowa na nowy początek. Jestem gotów, gotowa na nowy początek.
Poczuj, jak te słowa rezonują w tobie, jak otwierają twoje serce i umysł na wszystko, co nowe, świeże, pełne potencjału.
Jestem gotów, gotowa na nowy początek. Jestem gotów, gotowa na nowy początek. Jestem gotów, gotowa na nowy.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia.
Poczuj, jak ta afirmacja wzmacnia twoją pewność siebie.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia.
Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by rozpocząć coś nowego, by zrobić krok naprzód, by działać.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia.
Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację.
Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację.
Poczuj, jak fala radości i lekkości przepływa przez twoje ciało, jak każda komórka napełnia się nową energią i nowymi możliwościami.
Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację.
Wiosna przynosi mi siłę, radość.
Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać.
Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać.
Wiosna nie pyta, czy może nadejść. Po prostu nadchodzi.
Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać.
Tak samo i ty nie musisz pytać, czy zasługujesz na rozwój, zmianę i sukces.
Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać.
One są dla ciebie naturalne.
Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać.
Powtarzaj te afirmacje tyle razy, ile tego potrzebujesz, gdy masz tylko na to ochotę. Możesz też stworzyć własne, takie, które najlepiej odzwierciedlają twoje pragnienia i energię, jaką chcesz przyciągnąć.
Jestem gotów, gotowa na nowy początek.
Czy możesz sobie wyobrazić, jak te słowa osadzają się głęboko w tobie, jak stają się częścią twojej wewnętrznej rzeczywistości, jak zaczynają kształtować twoje myśli, emocje i działania.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Jestem gotów, gotowa na nowy początek.
Pozostań przez chwilę w tej wibracji, otwartości, pełni światła i gotowości na nowy początek.
Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia. Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację. Pozwalam sobie wzrastać i rozkwitać. Jestem gotów, gotowa na nowy początek. Z odwagą wkraczam w nowy cykl mojego życia.
Wiosna przynosi mi siłę, radość i inspirację.
Doskonale. I powoli zacznij przenosić swoją uwagę z powrotem do ciała i otaczającej cię przestrzeni. Wciąż jesteś wypełniony, wypełniona wiosennym światłem, ale teraz zaczynasz odczuwać też delikatne połączenie ze światem zewnętrznym. Skieruj swoją uwagę ponownie na oddech. Weź głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Z każdym oddechem coraz bardziej wracasz do tu i teraz. Poczuj swoje ciało. Zwróć uwagę na ciepło w dłoniach, na delikatne mrowienie w stopach. Może czujesz lekkość, a może twoje ciało jest przyjemnie rozluźnione i odprężone. Teraz powoli poruszaj palcami dłoni i stóp. Delikatnie porusz głową z boku na bok, jakbyś przeciągał się, przeciągała po długim, regenerującym śnie. Kiedy poczujesz gotowość, weź jeszcze jeden głęboki oddech i wraz z wydechem powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się wokół siebie. Zauważ kolory, kształty, światło w pomieszczeniu. Poczuj, jak bardzo jesteś obecny, obecna w tej chwili. Wciąż masz w sobie tę wiosenną energię. Jest w tobie gotowość do działania, do odkrywania i do wzrastania. Jeśli masz ochotę, możesz zapisać myśli i odczucia, które pojawiły się podczas medytacji. Może przyszła do ciebie inspiracja, może zrozumienie czegoś ważnego. Niech ten moment będzie początkiem twojego nowego cyklu, świadomego, pełnego życia i harmonii.
Teraz jesteś gotów, gotowa, by wrócić do swojego dnia, ale z nową lekkością, siłą i wewnętrznym blaskiem. Wiosna w tobie już się obudziła. Do usłyszenia następnym razem.